Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam lampkę L E D z ładowaniem poprzez U S B z możliwością powieszenia jej. Przychodzi to w takim opakowaniu. Są, jeśli chodzi o korpus, też różne kolory. W moim przypadku akurat jest biały. Mamy tu różne parametry podane. Najpierw się tym zajmiemy, bo to cena i jakość idą w parze akurat w tym przypadku. Jeśli chodzi o parametry, ma być to zasilanie tej lampki ma być na akumulatorze osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, co jest nieprawdą. Jest coś zamontowane innego, mniejszego, bo taki akumulator się, jaki tutaj podali, się po prostu tam do budowy nie zmieści. Ma to świecić przez od sześciu do ośmiu godzin, co też jest nieprawdą. Akumulator zamontowany ma być tutaj tysiąc dwieście miliamperogodzin, też to jest nieprawdą. Są cztery opcje nawet, czyli po prostu w wyższej cenie dostaniemy inny akumulator, nawet cztery tysiące osiemset. Według mnie taki raczej nie istnieje, bardziej już ten, ten trzy tysiące sześćset. No ale powiedzmy, że u mnie miał być tysiąc dwieście, a nie jest. Czas ładowania lampki to sześć godzin, to też jest nieprawda. No, temperatura, barwa świecenia biała, no tu się akurat zgadza. Ma to też oddawać światło jako sześćdziesiąt watów, to też jest nieprawda. Także wszelka specyfikacja, która tutaj jest podana, jest po prostu oszukana. No ale działa, tylko nieco inaczej. Dostaniemy też taki króciutki kabelek na mikro U S B do ładowania. No już takich króciutkich i innych kabelków z różnych urządzeń chińskich mam pełno, ale i tak korzystam z jakichś lepszych niż takich dołączonych. No ale powiedzmy, że jak ktoś nie ma, no to jest w posiadaniu tutaj. Lampka wygląda w ten sposób. To jeszcze można zdemontować. Jest tutaj dziesięć diod. No i za Chiny ludowe tutaj nie zmieści się akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Jest coś budowane, bo widać taki koloru zielonego, trochę coś mniejszego. No i oczywiście o mniejszej pojemności. Tutaj to się zgadza tylko pięć woltów i że L E D, a te sześćdziesiąt watów zdecydowanie nie. Świeci powiedzmy jako trzydzieści watów lub może troszeczkę mniej. Możliwości powieszenia. Mamy haczyk taki składany, więc powiesić się jak najbardziej da.
U góry mamy przycisk, tutaj mamy część do ładowania, czyli gniazdo micro U S B. Trzy tryby są świecenia. Jeśli chodzi o w moim przypadku pojemność tego akumulatorka, którą zmierzyłem, jest dwieście siedemdziesiąt trzy miliamperogodziny, czyli tysiąc jakby znikło. Czas ładowania to jedna godzina i trzynaście minut, prądem pół ampera, więc też jest nie tak jak w opisie, we specyfikacji. No, czas świecenia to różnie można przyjąć. Powiedzmy, że w miarę dobrze na największym trybie świeci od dwóch do trzech godzin. Później wiadomo, że jest troszeczkę gorzej. Świeci jak najbardziej dalej, ale już po prostu gorzej. Na tym drugim trybie nie sprawdzałem, no ale pewnie znacznie dłużej będzie świecić, a trzeci tryb to raczej w moim przypadku mało używalny. Szkoda nawet mi czasu sprawdzać, jak to pokazać, jak to świeci w ciemnościach, chyba że przy okazji tam w jakimś innym filmie, bo ja to kupiłem do używania w piwnicy. Czasami są takie miejsca, powiedzmy zakamarki, gdzie nie sięga światło z sufitu. Czasami używam czołówki, ale postanowiłem sobie kupić coś takiego, żeby można było tam gdzieś sobie poświecić. No i powiedzmy do tego zastosowania mi się to przyda, pomimo że nie świeci zbyt to długo, no ale na te kilkanaście minutek będzie ok. W terenie do powieszenia w namiocie, czy przy hamaku, czy gdziekolwiek indziej też może się przydać, chociaż długo to nie świeci. No ale nie jest też potrzebne jakieś mocne światło, czy coś w tym rodzaju, a do chwilowego poświecenia może się przydać. Trzy tryby świecenia, więc pokażę pierwszy. To jest najmocniejszy, no chociaż jest jasno, to nie widać. Drugi tryb, trochę słabszy. I trzeci tryb to strobo. Z tego to raczej będę najmniej korzystał. Najważniejszy dla mnie jest tryb pierwszy. No i powiedzmy, że przez te dwie trzy godziny świeci w miarę dobrze, ale nie tak jak opisali. Czyli większość rzeczy, co tutaj jest opisana w specyfikacji, tylko w tym opakowaniu i w opisie u Chińczyka, to jest zwykłe po prostu kłamstwo. No ale jak się zobaczy jaka cena, no jaka cena, taka jakość towaru, więc powiedzmy, że za taką cenę to raczej chyba narzekać nie mogę, chociaż wiele osób określi to jako elektrośmieci. No tak można przyjąć.
Ale za taką cenę nie będzie, nie dostaniemy nie wiadomo czego, jakiegoś super świecenia czy coś w tym rodzaju, tylko raczej trzeba coś kupić lepszego, jeśli chcemy coś mieć lepszego, a nie powiedzmy takie dziadostwo. Chociaż akurat w moim przypadku te dziadostwo się przyda, ale nie tak idealnie, jakbym sądził, jakby był. Przynajmniej, żeby ten chociaż akumulator był o większej pojemności, byłoby w porządku, no ale powiedzmy do moich zastosowań nie będzie jeszcze to tak źle, po prostu trzeba będzie częściej to ładować. Cała obudowa, wszystko tu wykonano oczywiście z plastiku, ta część jest gumowa, ta część metalowa. Produkt może byłby fajny, jakby to było większej mocy, większy akumulator, to nie byłoby takiego powiedzmy małego dziadostwa i oszustwa jak tutaj. No ale oczywiście każdy sobie sam wie, czy takie coś kupić, czy nie kupić, czy takie dziadostwo mu się przyda, czy nie. Ja raczej średnio takie coś polecam, chociaż częściowo mi się to przyda. Zwłaszcza, że nie kosztowało to jakichś ogromnych pieniędzy. Także dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.